W tym odcinku porównamy sobie bronię M K jeden do M K dwa w G T A pięć. Sponsorem kanału jest Eneba, strona, na której możesz tanio kupić gry, doładowania do PlayStation Network, Game Passy, walutę do gier jak choćby V-dolce i wiele więcej po korzystnych cenach. Kliknij w link w opisie i sprawdź, czy znajdziesz coś dla siebie. Cześć wszystkim i witam was w małej trzyodcinkowej serii na temat broni w G T A pięć. Ostatnio na live przeprowadzałem bardzo, ale to bardzo dużo testów, udało się dojść do kilku ciekawych wniosków i z tym wszystkim z wami się podzielę w najbliższych filmach. Akurat w tym odcinku konkretnie sobie zrobimy porównanie broni M K jeden do M K dwa, zobaczycie, co dokładnie się w nich zmienia, a jeśli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków z tej serii, warto zostawić sobie na dole, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, a w opisie pozostawiam wam link do playlisty, na której znajdują się wszystkie filmy z tej serii, także myślę, że łatwiej będzie to wszystko odnaleźć. I ostatnia sprawa na wstępie tego odcinka, cały czas odbywają się codzienne live'y, ale do końca lipca będę streamował tylko i wyłącznie na Twitchu, być może nawet do końca wakacji, ale to jeszcze zobaczymy, z wyjątkiem każdej środy, gdzie wieczorem będziemy sobie sprawdzać nowości w G T A pięć. Także wbij na Twitcha, zostaw followa, no i mam nadzieję, że wpadniesz na streamka. A my już tutaj przejdźmy do konkretów. Broni M K dwa w G T A pięć obecnie mamy dwanaście i nie zapowiada się na to, aby pojawiło się ich więcej, bo wszystkie dodawane bronie w ostatnim czasie do G T A pięć nie posiadają możliwości przerobienia ich do wersji drugiej, więc prawdopodobnie już tak zostanie do premiery G T A sześć. Bronie do wersji drugiej można ulepszać w wielu miejscach, takich jak choćby Terrorbite, mobilne centrum operacyjne, arena wojny, salon gier i wiele, wiele więcej. A w tym odcinku przeanalizujemy sobie kilka rzeczy. Po pierwsze, jak zmieniają się obrażenia w broniach przeciwko pojazdom, jak wyglądają obrażenia przeciwko też innym graczom, jak zmienia się rozrzut pocisków i celność broni pomiędzy M K jeden i M K dwa, jaka jest różnica w zasięgu i szybkości wystrzeliwania magazynka, no i powiem coś wstępnie na temat specjalnych magazynków M K dwa. Zacznijmy najpierw od obrażeń na pojazdach. Konkretnie wykorzystałem tutaj Kurumę opancerzoną, przy której strzelałem za każdym razem w to samo miejsce i z tej samej odległości. A test wykonywaliśmy kilka razy, aby potwierdzić ten wynik. Teraz na ekranie widzicie karabiny, w sumie tych, które możemy przerobić do M K dwa mamy pięć, a są to karabin szturmowy, bezkolbowy, karabinek zwykły, karabinek specjalny oraz karabin maszynowy. No i w tym teście okazało się, że każdy karabin z jednym wyjątkiem zużywa taką samą ilość pocisków w M K jeden i w M K dwa, aby doprowadzić ten samochód do zniszczenia, co teraz widzicie na ekranie. W obu przypadkach trzeba było wystrzelić około sto dziesięć naboi, z wyjątkiem bojowego karabinu maszynowego, w którym trzeba było wystrzelić osiemdziesiąt naboi w M K jeden i w M K dwa. Wyjątkiem jest karabin szturmowy, w M K jeden wystrzeliłem sto piętnaście naboi, a w M K dwa już tylko około dziewięćdziesiąt. Więc wygląda na to, że ten karabin jako jedyny dostaje zwiększone obrażenia przeciwko pojazdom po ulepszeniu go do M K dwa. Przechodząc do broni krótkiej, do M K dwa możemy przerobić zwykły pistolet, pukawkę i rewolwer. W teście przeciwko Kurumie wszystkie trzy bronie zadały większe obrażenia w wersji drugiej, zwykły pistolet sto trzydzieści sześć naboi do stu sześciu, Pukawka sto dwadzieścia do stu czternastu, więc tutaj w przypadku pukawki ta różnica była całkiem mała i rewolwer w M K jeden potrzebował czternaście naboi, a w M K dwa jedenaście. Może nie ma tak na co dzień sensu próbować zniszczyć pojazdu przy wykorzystaniu broni krótkiej, ale warto wiedzieć, że ulepszenie jej do M K dwa te obrażenia zwiększa. Kolejna broń, którą sprawdzimy sobie na Kurumie, to jest S M G. W wersji pierwszej potrzebował sto sześćdziesiąt naboi, a w wersji drugiej około sto czterdzieści, więc tutaj też obrażenia w M K dwa wzrosły, co teraz widzicie. Jeśli chodzi o strzelby, to tylko jedną możemy przerobić do wersji drugiej, a jest to strzelba tłokowa. Przeciwko Kurumie potrzebowała dwadzieścia dziewięć naboi w M K jeden, a w M K dwa dwadzieścia siedem, czyli niewiele mniej, więc tutaj te obrażenia wzrosły nieznacznie. No i w tym teście zostały nam tylko snajperki. Do M K dwa możemy przerobić ciężką snajperkę i karabin wyborowy. W przypadku ciężkiej snajperki różnica jest bardzo, ale to bardzo drobna, bo właściwie tylko jeden nabój mniej był potrzebny w M K dwa, aby zniszczyć Kurumę, więc tutaj mamy prawie że remis. W przypadku karabinu wyborowego mamy trochę większą różnicę, bo w M K jeden potrzeba było pięćdziesiąt cztery naboi, a w M K dwa około czterdzieści osiem. I tutaj wystarczyły tylko w M K dwa trzy pełne magazynki na zniszczenie tego samochodu, więc ogólnie rzecz biorąc karabiny snajperskie w M K dwa zadają większe obrażenia pojazdom. Przechodzimy teraz do kolejnego testu, jakim są obrażenia zadawane graczom. I tutaj test był przeprowadzany na live kilka razy na różnych osobach, bo jednak wiele statystyk, w tym między innymi level postaci, wpływa na wytrzymałość gracza i ilość jego H P. Ale zacznijmy od karabinów i tutaj po raz kolejny sytuacja robi się bardzo skomplikowana, podobnie jak przy Kuruma. Takie karabiny jak bezkolbowy, specjalny oraz karabinek zadają dokładnie takie same obrażenia i w wersji M K jeden oraz w wersji M K dwa, co teraz widzicie na ekranie. Mała różnica występuje za to w karabinie maszynowym, tutaj wystarczyła tylko jedna kula mniej, więc obrażenia nieznacznie wzrosły w wersji M K dwa. Za to w karabinie szturmowym różnica jest dosyć duża, ponieważ w M K jeden trzeba było dziewięć pocisków, a w M K dwa już tylko sześć, więc kałach, nie licząc bojowego karabinu maszynowego, zadaje największe obrażenia i tylko w niej możemy zaobserwować jakąś większą różnicę między M K jeden a M K dwa. Przechodząc do broni krótkiej, dla przypomnienia mamy tutaj pistolet, pukawkę i rewolwer. Może najpierw skupmy się na pistolecie i pukawce, ponieważ tutaj obie bronie zadały graczowi większe obrażenia w wersji drugiej, ale ta różnica jest naprawdę minimalna, no i myślę, że tak w czasie gry ledwo zauważalna. Z kolei rewolwer zabił gracza po dwóch strzałach i w M K jeden, i w M K dwa, ale zwróćcie uwagę teraz na tej grafice, że jednak po pierwszym strzale gracz miał trochę mniej H P w przypadku rewolwera M K dwa, więc nieznacznie to on zadaje większe obrażenia. Kolejną bronią w tym teście jest S M G, broń dobra na krótki i średni dystans i tutaj trochę większe obrażenia S M G zadało w wersji drugiej. I na koniec tego testu zostają nam karabiny snajperskie. Jeśli chodzi o snajperkę wyborową, to w obu przypadkach i w M K jeden, i w M K dwa wystarczyły trzy strzały, ale podobnie jak z rewolwerem, zauważcie na tej grafice, że po dwóch strzałach jednak trochę mniej życia miał gracz w przypadku strzelania do niego z wyborówki M K dwa, więc ta wersja zadaje trochę więcej obrażeń.
Z kolei z ostatnią bronią, czyli ciężką snajperką, nie mamy tutaj w ogóle nad czym się zastanawiać. Nieważne, czy mamy do czynienia ze snajpą M K jeden czy M K dwa, w obu przypadkach wystarczy zazwyczaj jeden strzał. Przejdźmy teraz do kolejnego testu, bardzo szybkiego, a jest to rozrzut pocisków, inaczej mówiąc celność w poszczególnych broniach. Specjalnie przygotowałem do tego mapę, tak aby strzelać w ścianę zawsze z tej samej jednakowej co do centymetra odległości, tak aby wyniki były najdokładniejsze. Teraz widzicie porównanie karabinów, niektórzy pewnie na pierwszy rzut oka powiedzą, że nie ma różnicy, ale zauważcie, że w przypadku broni M K jeden celownik jednak uciekał bardziej do góry niż w przypadku broni M K dwa. Najbardziej to widać w przypadku bojowego karabinu maszynowego. Najmniejsza różnica jest w karabinku specjalnym, jednak też minimalnie widać tą korzyść na M K dwa. Teraz jeszcze widzicie takie same porównanie, ale w przypadku S M G i tutaj również można zauważyć, że minimalnie celniejsze jest S M G M K dwa. Podsumowując tą próbę, jest to dosyć ważny parametr, bo z im dalsza będziemy strzelać, tym bardziej różnica będzie zauważalna i tutaj zdecydowanie lepiej wypadają karabiny i S M G w M K dwa. Oczywiście jeśli chodzi o pozostałe bronie, takie jak snajperki czy pistolety, no to na tym teście nie ma sensu tego sprawdzać, bo jednak te bronie są jednostrzałowe. Póki co w tym odcinku przeanalizowaliśmy już zadawane obrażenia pojazdom i graczom, przeanalizowaliśmy celność, ale pewnie niektórzy zastanawiają się, co w przypadku zasięgu broni i tutaj kompletnie nie zauważyłem żadnej różnicy. Nieważne, czy stałem metr czy sto metrów od gracza, to w przypadku karabinu zawsze zadawałem mu te same obrażenia, więc jak otworzycie koło broni i zobaczycie parametry wyświetlające się w rogu ekranu, to mimo że mamy podany zasięg, który różni się w poszczególnych karabinach, to jak dla mnie ten wskaźnik jest dosyć mocno zakłamany, bo serio nie ma to żadnego wpływu na sam gameplay, co teraz widzicie. Druga sprawa to szybkostrzelność. Teraz przykładowo widzicie szybkość wystrzału w karabinie bezkolbowym i również tutaj nie ma żadnej różnicy. Szybkostrzelność różni się w poszczególnych karabinach, o czym wam powiem w kolejnym odcinku, ale między M K jeden i M K dwa nie ma żadnej różnicy. I ostatnia sprawa to są magazynki, które możemy montować tylko i wyłącznie do broni M K dwa. Mamy ich wiele rodzajów, a są to smugowe, grzybkujące, zapalające, przeciwpancerne, pełnopłaszczowe i wybuchające. A w takiej strzelbie spotkamy się jeszcze z takimi pociskami jak rozpryskowe czy stalowe loftki. Pociski te możemy montować w warsztatach broni znajdujących się w różnych miejscach w grze, ale wpierw pociski należy odblokować poprzez badania w bunkrze, w innym razie nie będziecie ich mogli zamontować. Tak naprawdę dopiero to te zmodyfikowane magazynki realnie dają dużą różnicę względem broni M K jeden, ale są tylko trzy duże minusy. Po pierwsze, bronie z takimi magazynkami mają o wiele mniejszą pojemność. Przykładowo w karabinku specjalnym magazynek powiększony przechowuje sześćdziesiąt naboi, a już magazynek z pociskami przeciwpancernymi tylko dwadzieścia, więc w trakcie walki będziemy zmuszeni do częstego przeładowywania karabinu.
Drugi bardzo duży minus to jest to, że nasza postać przy sobie może nosić bardzo mały zapas takiej amunicji. I tutaj również na przykładzie widzicie karabinek specjalny z magazynkiem przeciwpancernym. Maksymalnie mogę przechowywać dwieście czterdzieści naboi, a kiedy posiadam zwykły magazynek, to tej amunicji mogę przy sobie przechowywać prawie dziesięć tysięcy. I trzeci duży minus, magazynki te można uzupełniać tylko i wyłącznie w warsztatach broni, kiedy to zwykłą amunicję możecie uzupełnić przed rozpoczęciem jakiejś misji albo poprzez menu interakcji, które możecie włączyć w każdym momencie. Dokładny test tych magazynków zrobię dla was w kolejnym odcinku, także warto zostawić suba, żeby być na bieżąco. A w tym materiale to już właściwie tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subika też na dole, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmów. A jeśli chcecie zobaczyć wszystkie odcinki z tej serii, w opisie macie link do playlisty, gdzie te filmy się znajdują, także wszystko bez problemu znajdziecie. No i wpadajcie na live na Twitchu, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. To tyle, widzimy się w kolejnym odcinku, mam nadzieję, że też na live'ach, także do zobaczenia wszystkim, cześć!